Witamy serdecznie po raz pierwszy w roku 2022. Jest to szczególny rok, dlatego że w pierwszym półroczu nastąpi nasza premiera nowego modelu SL. W związku z tym chcielibyśmy Wam przybliżyć historię tego typoszeregu. Zaczynamy od 190. Samochód pierwszy raz pokazano w 1954 roku w lutym na targach w Nowym Jorku. Zaprezentowano go wtedy wraz z jego starszym bratem, modelem 300 SL. Samochód ma dość ciekawą historię, dlatego że powstał na wymagania tak naprawdę amerykańskich klientów. Najbardziej znany na tamtym rynku importer, między innymi Mercedesa w Stanach Zjednoczonych, Max Hoffman, poinformował centralę, że jest potrzeba, by powstał samochód sportowy. Z prawdziwego zdarzenia powstał model 300 SL i model 190 SL, czyli samochód, można powiedzieć, w bardziej codziennym wydaniu. W nomenklaturze Mercedesa model ten nazywany jest W121 B2, czyli widzimy tutaj mocne nawiązanie jasne do modelu W121, tak zwanego Pontona. Jest on technicznie bardzo spokrewniony z tym modelem, ale o tym na pewno opowie więcej Bartek.
Kuba ma absolutną rację. Podobieństwo to nie jest tylko numeracja. Tak naprawdę sportowa wersja, czyli 190 SL, ma bardzo wiele cech wspólnych, to znaczy całą ramę konstrukcyjną, zawieszenie przednie, tylne, silniki czterocylindrowe o bardzo podobnych parametrach, więc można powiedzieć, że na podwoziu od sedana zbudowano pięknego, zwiewnego roadstera. Maska w tym typoszeregu otwiera się w dość nietypowy sposób, bo pod prąd. Dostęp do silnika jest troszeczkę utrudniony. Natomiast są to silniki niezawodne, czterocylindrowe, dwa gaźniki dwugardzielowe, moc 105 koni mechanicznych. Bardzo fajna konstrukcja, jak na tamte czasy auto bardzo żwawe, dynamicznie przyspieszające. Układ przeniesienia napędu to czterostopniowa ręczna skrzynia biegów oraz łamany most tylnej osi.
Jak możecie zaobserwować, wnętrze 190 stylistycznie bardzo mocno nawiązuje do 300 SL-a. W drugiej połowie lat 50. wnętrza wszystkie były w takim stylu, czyli dużo ładnych ozdób, wszystko jest bardzo ładnie wykończone. Mamy tu dużo fajnych, charakterystycznych elementów, chociażby odpalanie z przycisku, pięknie wykończona lampka do oświetlania mapy. Natomiast ten model, w którym siedzimy, jest z 1959 roku, czyli model po którejś modernizacji, jakbyśmy powiedzieli dzisiaj, po którymś lifcie, i ma on już kierunkowskazy operowane w ten sposób, natomiast modele wcześniejsze Kierunkowskaz był uruchamiany tym tutaj srebrnym wieńcem na kierownicy, natomiast tak dobrze przyjęło się to wśród klientów, że później zostało to jako ozdoba już w wielu kierownicach.
Jednym z większych podobieństw do 300 SL-a są elementy nadkoli, zarówno przednich, jak i tylnych. Bardzo mocno nawiązują do stylistyki większego brata. Nie był to element wyłącznie dekoracyjny, a również pełnił funkcję taką, żeby zatrzymać zanieczyszczenia, brud w tej części karoserii, tak żeby góra pojazdu pozostała zawsze czysta. Pokrycie miękkiego dachu było wyposażeniem opcjonalnym, jak bardzo wiele elementów w tym samochodzie. Praktycznie za wszystko trzeba było dopłacać. Natomiast warto wspomnieć o tym, że tradycja związana z miękkim dachem pod pokrywą oraz możliwością dokupienia hardtopu, czyli wtedy można było kupić wersję coupé, trwała niezmiennie do typoszeregu R230, czyli zarówno Pagoda, jak i 107 oraz R129. Wszystkie kontynuowały tradycję dachu miękkiego chowanego oraz hardtopa zakładanego dodatkowo z zewnątrz.
Lista wyposażenia dodatkowego była dość długa. Jednym z nich było dodatkowe trzecie miejsce dla pasażera z tyłu, było ono montowane w poprzek, radio wraz z anteną oraz zestaw kufrów do bagażnika, które były wykończone w kolorze wnętrza danego auta. Cała populacja SL-a to było 25 tysięcy sztuk. Tylko 5 tysięcy sztuk na rodzimym rynku w Niemczech. Większość samochodów poszła na eksport. Jak się możemy domyślać, większość samochodów trafiła do Stanów Zjednoczonych. Tamten samochód zyskał niezwykłą popularność. Wiele gwiazd jeździło tym samochodem, chociażby Grace Kelly, chociażby Alfred Hitchcock, Romy Schneider. Ten samochód był również bohaterem wielu filmów, pojawiał się w pięknych scenach, komponował się tam niesamowicie dobrze.
Zarówno 190 SL, jak i wszystkie kolejne generacje SL-a zawsze wzbudzały bardzo dużo emocji. Były to samochody przeznaczone do wspaniałych wypraw z otwartym dachem. Samochód był dedykowany szczególnie dla osób zamożnych, ponieważ jego cena nigdy nie była niska. Zawsze wzbudzał wartość i zawsze był czymś, co było uznawane za dobro luksusowe.
Ciekawostką jest, że w tamtych latach 190 SL jako nowa kosztowała niecałe 18 tysięcy marek. W przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze jest to około 42 tysięcy euro. Dla porównania konkurencyjne Porsche 356 kosztowało około 13 tysięcy marek. Dzisiaj 190 SL stanowi doskonałą formę inwestycji i jest tak naprawdę samochodem, który jest użytkowany przez wielu kolekcjonerów na co dzień, w okresie letnim, jak i auta, które stoją tylko i wyłącznie w garażu jako inwestycja. Dzisiaj większość tych samochodów, które zostały wymagają renowacji. Taką renowację oczywiście również można przeprowadzić w warsztatach Legends Duda-Cars.
Zgadza się. Ten samochód przeszedł kompleksowe prace, praktycznie każdy element został wymieniony, naprawiony bądź poddany renowacji, co widać gołym okiem, więc w samochodzie po takim procesie nie ma słabych punktów. Mówimy wtedy o praktycznie fabrycznie nowym aucie. Mamy kilka egzemplarzy na różnych etapach prac, więc możemy to śledzić. Myślę, że też będziemy chcieli się dzielić tym, jak wygląda warsztat, jak posuwają się prace przy tego typu autach, bo jest to niezwykle ciekawe. Mam nadzieję, że nie tylko dla mnie.